Raz, dwa, trzy. A więc tak, Londyn kojarzy mi się przede wszystkim z wioską olimpijską, bo tam spędziłem najwięcej czasu. Eee, w sumie to były takie mieszane uczucia, bo oprócz tego, że sama wioska, sama w sobie organizacja była naprawdę świetna, to, to wynik już nie, nie tak fajny. Eee, miałem okazję tylko raz być w centrum Londynu i zdecydowanie e, na tym wyjeździe poświęcę więcej czasu, bo wiem, że będziemy mieli e, cały jeden dzień wolny i planuję, planuję zobaczyć trochę rzeczy. E, natomiast e, no sam, sama jakby idea wyjazdu jest na pewno świetna, no bo e, z tego, co zdążyłem zauważyć, to w Anglii siatkówka nie jest bardzo popularna. E, nasi rodacy starają się chyba ją rozprzestrzenić w tamtym regionie i e, cieszymy się bardzo, że tam zawitamy i będziemy mogli im w tym w jakiś sposób pomóc. E, dla nas to jest, będzie turniej taki typowo przedsezonowy, bo tak naprawdę drugi tydzień odbijamy piłkami, e, ale w miarę możliwości postaramy się zaprezentować jak najlepiej i wygrać jak najwięcej spotkań. Są to kluby partnerskie, e, ale ja myślę, że to wszystko się bardziej odbywa na poziomie jednak organizacyjnym i tam, że tak powiem, poziomie troszeczkę wyższym. My, obojętnie z kim grając, gdzie jadąc, to zawsze no, myślimy o zwycięstwie i tak naprawdę mimo tego, że oficjalnie są to zespoły zaprzyjaźnione, no to myślę, że bardziej chodzi tu o formę organizacyjną.